Witam, ja jestem Titan kropka P L
A ja Mitonik dziewięćdziesiąt dziewięć.
i to jest kolejny odcinek z Zagrajmy w Warframe. Yy, będziemy grać na Merkurym, tak?
To jest Mars.
Jak Mars.
Eee, to jest Merkury, co ja?
No właśnie, no na...
Mars, Mars jest dalej. Ja tak patrzę, ja patrzę po kolorach, nie wiem dlaczego.
Yy, no, misja najazd, cel Greener.
Mm, no.
<laughs>
U mnie to się będzie nazywało poszukiwania Stalkera, ponieważ na każdym poziomie, nawet tych pierwszych, może się Stalker pojawić. I mam nadzieję, że będzie wtedy miał niższy poziom i będziemy go mogli pokonać.
Okej, no to wchodzimy.
Dobra.
<clears throat> Och, oho, patrz, jak mi się już załadowało. <laughs> O, oczekiwanie na graczy.
No i co z tego, ale ja mam wszystkie efekty włączone na maksa.
A ja też. <laughs>
Tak, tak, tak. Z twoim kompem.
No. No ja już mam nowego już od dawna. O, wbijamy. A gdzie ty? O, dobra, jesteś.
Lol, ja widzę pod kątem trochę. Potem zobaczysz na filmiku. Dobra, e, zapewne mapkę zasłania moja buźka. Więc e, nie wiem, czy to jest takie dość komfortowe. Ale nie wiem, czy mapka będzie wam potrzebna.
Jeżeli będzie...
Ważniejsza jest rozgrywka i poszukiwanie.
Jeżeli będzie potrzebna, to, to mogą odwiedzić mój film. O kurde.
No.
Ja widzę wroga. Widzę wroga.
Wow. Co, nie poradzisz sobie pewnie z nim?
Ej, czekaj, ja to już idę. A! A!
Co jest, wystraszyłeś się jedno małego Greenera?
A! Uhuhu. Jej, pokonałem go. Jestem koksu, ty tak nie umiesz. Ej.
Buja.
A! Pedober!
A, życie! Mam dwadzieścia dziewięć. I już nie mam odro...
No co tu masz? Tu masz życie, chodź tu.
Nie mam odrodzeń na dziś. Gdzie?
No wiem, takie zmarnowałeś tutaj.
Sorry.
Cóż, najwyżej cię wskrzeszę.
Ha.
No a już ostatecznie poczekasz.
A!
O, ej, to jest biegłość i jeszcze coś.
Pedober!
Eee, tylko nie widzę co.
Yeah.
Ej, tu coś jest.
No, zabiłem gościa.
Ferryt sto, ferryt sto.
Patrz, patrz, to mój cel był. A, tam pan biegnie. Idź pierwszy.
Dawaj ich, ich tak zbieramy z daleka. Buja. Buja.
A, ha, ha. Guys! Mój karabin, nie macie z nim szans.
A ty masz już jakieś moce?
O.
Zdobyłaś kartę z mocą dla twojego Loki?
Y, nie, nie, na razie mam tylko, tak jak wiesz, y, nie używam energii.
Mhm, bo ja tutaj już mam.
Co, ile?
E, trzy moce. Mo- mogę mieć czwartą, ale ja wolę mieć e, te moce super wykokszone. Mam niewidzialność na kilka sekund, e, teleportowanie, że mogę siebie steleportować do wroga, a wróg się teleportuje na moje miejsce. Oraz mam rozbrojenie obszarowe, czyli że każdy, kto ma karabin, oprócz graczy, e, jak ja to dam i w niego trafię, to traci tą swoją broń i musi walczyć mieczem.
Och, och, och. Ciekawe, cza-, czasem to w sumie gorzej. O, mhm. Gdzie idziemy tam? A, nie tędy? Ja idę tędy.
Bardzo lubię wysadzać te beczki.
To sobie zagraj w B F A. Ej, widzę wroga, idę sam na niego.
Mam B F A. Się zastanawiałem nad e, nakręcaniem.
Ej, o kurde, ale wykokszeni tam wszyscy siedzą. W ratunku.
Gdzie jesteś?
No już tutaj przy wejściu.
O, widzę. To weź się wróć.
Troll, nie, dobra, już żyję. Tutaj mam max H P. Już i tarczy. Dobra, idę. Uuu, dosłaniaj mnie. O, nie, dobra, wiesz co, to był zły pomysł.
Co, jak tutaj, ej, jak tutaj ta biegłość się znalazła?
<laughs>
No.
Jeszcze nie ogarniam, kiedy mam wcisnąć shift, kiedy control.
Co?
U. Ja, widziałeś mój ślizg? A, zaraz zginę. O, ale go napiłeś. O Jezu.
Wszystkich tutaj nabiłem. W butelkę. Ha, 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 taki suchar.
O, gościa podhaczyłem. Ale jestem... O, o jaki asasyn! Wpis-, wspinamy się. Hello.
Ej, a ja?
Ty jesteś nieważny. Ten film jest mój.
Jeja, zabiłem go.
<laughs> Jak coś, to byłem ja.
Trudno. <laughs> Nie dajesz mi się nacieszyć. Co mam tu zrobić?
Jaki w ogóle był nasz cel?
Eee... Nie wiem, zobacz. Ja nie, się nie znam. W ogóle...
Ech, może coś takiego?
Uuu. W ogóle odkryłem nowe...
O, to to.
Coś, co mi nie... Odkryłem coś, co mi, czego mi nie powiedziałeś.
Co?
Shift, skok i mogę strzelać w locie. To znaczy nie.
A, to.
Shift i control? Nie. Shift.
Rany. Mam trzydzieści F P S ów, a i tak nie mogę strzelić żadną.
A ja mam pięćdziesiąt.
Ale ty, ty nagrywasz?
No?
A jakim programem?
O, padłem, padłem!
Nie przesuwaj się.
No frapsem, a czym?
Aha, dobra. A jaki jest limit twojego monitora?
A, zemsta! Co?
Limit twojego monitora, ile F P S-ów?
A nie wiem, wiem, że mam tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. To mi wystarczy.
No ja też mam, ale... Bo mój to właśnie sześćdziesiąt F P S-ów, a najczęściej Fraps mi obniża o połowę, czyli właśnie do trzydziestu.
Byłem lepszy?
Ej, weź zrób ten, ten skok w powietrzu i zaatakuj tym e. W sensie zobacz, tak o, tak o.
Nie, ja tego nie mam, ja mam wbicie w ziemię takie.
Nie, bo ja też mam takie wbicie w ziemię. Ale musisz zrobić ślizg w powietrzu i zaatakować.
Co?
Albo ślizg na ziemi i zaatakować.
O! Ej, no weź, chciałem się nacieszyć, że... O! Ja tu sam walczę! A, jakiś koksu! O, zabiłem go.
W ogóle ja mam ten, jeden z nowszych mieczy. Może nie są już aż tak nowe, ale w jednym z tych ostatnich update'ów były dodane.
Dobra, biegnę już do ciebie, wiesz? Sam sobie, sam sobie nie dasz rady.
To biegnij.
Wiem.
Jeszcze czego.
Wiem, wiem, co to za problem.
O, ej, patrz, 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 coś tu wypadło. Ferryt kolejny. A dawaj wskocz tutaj.
Gdzie?
Tu.
Ale gdzie, a nie kto?
No tu.
Nie wyszło.
<laughs> No to chodź. E, my idziemy tam na górę teraz.
Nie da się wbiec po ścianie. Daj mi go zabić. Dzięki, ej.
Nie.
Yeah, zabiłem go. Jestem koksu. Marines!
Weź, bo tutaj coś może być. O, wiedziałem, że tu jest.
Trudno, ja idę. O kurde, to był błąd!
Kredyty, kredyty, kredyty.
To był błąd!
To się wracaj.
A! A! Na szczęście jestem tak zwinny, że straciłem tylko prawie całe życie, a nie całe.
Wow.
Haha!
No to szacun.
Pan, pan też mi się leczy, sześćdziesiąt osiem.
Ajajajajaj. Skąd oni strzelają?
Wszędzie! A, H P! H P!
Wiesz, ja jak niedługo zdobędę schemat na tą...
O, padłem. Ale headshot.
Oj, coś nie chce mi się ci... Nie chce mi się cię ratować.
Co? Wy, szybko!
Nie ruszaj się.
Ych. Ugh. Tam jest pedober! No stamtąd strzelają gnoje. O. A! Jeja. Widzisz, mam całe zdrowie, nie to co ty.
Ja mam całe zdrowie.
<gasps> Skrzynki! Nic. O, życie, chcesz? Mije. O!
Mam pełno.
Zabiję tych, co zostawiasz z tyłu.
To ich tam bij jak chcesz.
Woohoo, yeah! Koniec.
O, koniec.
O. Hello. Życie. A! O, wygra...
No weź tu chodź.
Wygrałem! Idę wszystkich zniszczyć, czekaj. Zaraz wracam. Hy. O!
O, zostawiliśmy tutaj bardzo ważną rzecz. Rdzeń fuzyjny.
Mogę?
E, poczekaj, do, wróć się, wróć się. Bo ty możesz nie dostać rdzenia fuzyjnego, ale coś dostaniesz.
Czekaj, niszczę...
Chodź tędy.
Uuu.
Tędy i czy tu zebrałeś coś? Tu leży gdzieś, tu o mniej więcej?
Uuu, zielone.
Nie, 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 nie zielone. Takie było inne. To znaczy, że zebrałeś. Pojawiło ci się coś w prawym, e, po prawej stronie ekranu?
Nie jestem pewny. O, widzisz, to dzięki, to dzięki mnie.
Wchodzę w ciebie? E, weź pierwsze misje, tysiąc tylko dostaję. A ja chcę mieć, nie wiem, jakieś osiem tysięcy.
O, chyba spadłem! <laughs> Jaki bóg!
No wiem, to jak się ryje niewidzialny, to zawsze w kogoś wchodzę. Dobra, to tak, jedna misja to jest takie poszukiwanie. I cóż, tu się też nie pokazał.
Nie, ja, ja tam... Ja tam jeszcze będę dalej ciągnął ten odcinek na drugie.
To sobie ciągnij, ja go rozłożę już na dwa.
Okej.
To cześć.
Trzymajcie się.
Dobra, ja już.
Okej. Nie wiem, przywitaj się jak chcesz.
Co, przywitać się teraz? Jak nie nagrywam?
A chyba, że nie nagrywasz. No,
Ja nie lubię takich długich odcinków.
no dawaj, dawaj.
No już, już, już. Głos swój zmieniam.
Aha. Dobra, to ja robię...
W, w ogóle weź poczekaj, e, tak. Zaproś nie. Klan, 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 klan.
Dobra, to ja robię na razie małe cięcie, okej?
Dobra.
No okej, z powrotem jestem już. Ko- kolejna misja.
I znowu ja.
I znowu ty. <laughs> Wziąłem sobie kolę, żeby...
Trud... Widziałeś, że to jest trudność dwa?
Yy.
A tamto to było trudność jeden?
Mm-mm. Jeden, dwa.
Rany, znowu lag. O, znajdźcie moduł artefaktu. Teraz mam sześćdziesiąt F P S-ów.
Moment, wiesz. Ko- kola dodaje... O, wiesz, mocy. To idźmy więc.
Dobra. Ci, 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 ci. Skradaj się. Skradaj się. Nie podchodź do drzwi.
Jak się... Jak się skrada?
O Boże. Dobra, już, nie bij ich.
Co to jest to fioletowe?
Już ich nie bij.
Aaaa!
Pakiet polimeru tutaj leży.
Koksy!
A, chyba zaraz nas wykryją. Się właśnie dziwię, że jeszcze nas nie wykryli do końca.
Eee, co ty zrobiłeś?
Strzeliłem.
O!
Wiem, piękny strzał.
Czekaj, zmieniam na pistolet, będę jak Max Payne. O kurde. El, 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 el. Ja. Ty więcej zabieram niż karabinem.
Serio?
No, tylko że wolniej.
No to fajny masz karabin.
Aaaa! No ten pierwszy. Jak chcesz życie, to...
Musimy y, jak coś, to musimy wszystkich zniszczyć, bo zostało nam jeszcze trzydziestu sześciu wrogów.
A gdzie to pisze?
E, pod mapą.
Yy, o. Co, trzeba wszystkich zabić, żeby przejść?
Tak. W sensie, no wszystkich zabić i dojść do końca. Co to zdobyłem? Ferryt. Dzięki.
<laughs> Nie ma sprawy. Eee, lol?
O, coś mam.
O, to, to ty?
Tak, to ja, a kto?
Nie, yeah, jaki kop widziałeś? <laughs> To było piękne.
No i właśnie tak to trzeba robić.
Chcia... Replay, replay. Może zrobię w zwolnionym tempie.
Tak, i jeszcze z takim twoim zacieszem.
<laughs> Jak, przy, jak przybliżę ekran i tak popatrzę na tą moją postać, to tak...
Dobra, czyli co ty?
Sama głupia tekstura prosta.
O, patrz, patrz, patrz. Też go kopnąłem.
Ale jest mój! Ale,
Zniszczyłem go ja.
Ej, dobra, to trzeba dalej ich niszczyć.
Ale ich dużo.
Gdzie ty masz ich dużo? Ja nie widzę nikogo. Bo go zabiłem! Yeah. Zginął! Serio, musimy wszystkich zabić? To znaczy, że w sumie możemy, musimy się cofać teraz jakoś.
Nie, na, na minimapie teraz nie widzisz wykrzyknika, tylko widzisz taki inny znaczek, co nie?
No.
To to jest, gdzie jest najbliższy wróg do y, zabicia. I to ci pokazuje, w którą stronę trzeba iść do tego wroga. O, co my tu mamy?
Kurde, zanim mi się, wiesz, naładuje ten miecz.
Ferry.
O kurde, padnę! Padłem. A, szybko, uciekać! Ugh. <laughs>
No, nie ruszę się.
Jak się wskrzesza, jak ty padniesz, żebym wiedział?
No, jak do mnie podejdziesz, to ci się pokazuje, żeś kliknął X. W sensie, żeś przytrzymał, no to przytrzymujesz X. Logiczne.
Moment.
Hmm.
Jump! Yeah, super kop.
Widziałeś, jak go pięknie zdjąłem.
A!
Widzę cię skaczącego.
Pedober!
O, tam.
A tam, dobra. Czemu tak świecę?
Bo lubisz.
A! Ha, no nie trafiłem. A!
O, dobrze. Nie!
Padłeś?
E, nie, zamknęli nam.
Jak to cię zamknęli?
W sensie...
A!
Zaraz złamię bezpieczeństwo.
Życie mi poszło! Dobra.
Okej. Wow.
Co? A, za głośno gra chyba jest trochę.
Możliwe.
Ajajajajaj, ale mnie rozwalił.
Serio.
Cicho, początkujący jestem.
Niszcz ich tam.
No strzelam.
Dawaj.
Cicho. Teraz idę i koksić z karabinu.
Bum.
O! Dobrze. Chcę wroga. Chcę zemsty.
Bum.
Nie zbieram przedmiotów. A, haha, trochę ich tam dużo. Dobra, będę się kampił.
Jeszcze ośmiu tam powinno być gdzieś.
Albowiem, tak! Jest jeden! Aha! Zabiłem go.
O, biegłość. Dobra. Wiesz co, tutaj jest tyle przedmiotów, a ty je omijasz.
Nie chcę itemów.
No.
Co jest niby w tych itemach?
No, level i tak dalej.
<gasps> A no to weź mi daj.
Ech.
Ja tu sam wszystkich rozwalam, nie widzisz?
Nie widzę. Wiesz, jestem trochę z tyłu.
No bo jesteś...
Dobra, dwóch zostało.
No widzisz, ja już tu, ja już tu wszystkich zabiłem, zanim ty wiesz, przyjdziesz tu.
To teraz chodź tutaj gdzieś, o. Jeszcze powinny być skrzynki różne. Różne, najróżniejsze. O, tu jest skrzynka.
Ej, najbliższy wróg jest tam daleko gdzieś.
O, i jeden wróg. Tam z tyłu gdzieś, no. O rany.
Mówiłem, żeby, że go zostawimy, któregoś przynajmniej.
Nie, tutaj jest.
Mój!
Gdzie on jest?
Tu!
Nie bij go, nie. Dobra.
Leave him! Leave him alone! Gdzie ten stalker?
Nie ma Stalkera jeszcze.
Jak to nie ma stalkera?
Coś... No nie wiem, kiedy ma, kiedy będzie.
No to go przywołaj! Chcę go pokonać.
Chcesz zobaczyć epickie wyjście?
Elo.
Czekam tu na ciebie.
Okej. Okay.
No dawaj. Wbijaj i teraz patrz na epickie wyjście.
Wow! Taki, taki wyskok w stylu Maxa Payne'a.
Wiesz co, nie grałem nawet w Maxa Payne'a. Ma Maxa Payne'a.
Uuu. Maxia? Max się zmienił. E, też tak chcę! E, mój karabin jest zbyt słaby, żeby zniszczyć na hita tę głupią beczkę.
Nie, zniszczyłeś. Troszkę.
O. Powiedziałem na hita. Powiedziałem na hita.
No na hita to nigdy nie zniszczysz.
Chyba że jestem tobą.
O, o, to jest ważne.
Gdzie?
Ferryt, no ja tam. No myślałem, że będzie coś fajnego. Oj, tu kolejny ferryt. O, jeszcze coś.
Hy.
Kredyty, no i co? I ferryt. Będziemy musieli niedługo pójść do dojo.
Eee.
Naszego klanu. O, tu jest koniec.
A po co?
Bo tam można budować coś takiego, co ci co jakiś czas daje tam ileś materiałów. Ale do tego też są potrzebne materiały.
O!
Z- znowu tylko tysiąc.
No, ja wiesz jak to, ja mam Loki ranga trzy, karabin ranga trzy.
Loki ranga dwudziesta czwarta, Paris ranga szesnasta, Lato ranga dwudziesta pierwsza, miecze eteryczne ranga czternasta.
Ja mam wszystko na trzeciej.
Hmm. Dobra, to możesz już chyba skończyć odcinek.
Tak, to będzie już y, koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, y, oceniajcie, y, wstąpcie na kanał Mitonika. Na pewno go to ja w jakiś sposób zmotywuję. On nie jest emo chyba.
Mnie ogólnie motywuje to, że mogę nagrywać. Nieważne co, ale że nagrywam.
O ja. O ty skromny jeden. No nic, no to trzymajcie się. Na razie. Cześć.
Cześć.